Siemano widzowie, dzisiaj gramy z moim y, kolegą y, świętym Mikołajem. Będę mówił na niego Miki, bo to trochę zbyt długo. O, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Chyba będziemy jakiś challenge nagrywać. Miki, jak myślisz? Jaki to będzie challenge?
Wiem. Pomyśli się.
No, pomyśli się. Masz rację. Teraz otworzę darmowego spina. Dobra, lecimy. Czy coś ciekawego wylosuję?
E, jakby co mi czasami, nie będę cię słyszał czasami, bo mi zacina się słuchawki.
Dobra, dobra. Jak coś Mikiego będzie tak czasami zacinać, ać więc nie przejmujcie się tym i nas niestety na nic chyba już nie stać. Dobra, Miki, podawaj kod pokoju, podawaj kod.
Mi... Podawać kod?
Tak, podawać.
Zacięło. Mam podawać?
Tak, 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 podawać, podawać, podawać.
Dobra, podaję, trudno. siedem trzy siedem dwa osiem.
Dobra. Gites. Dołączanie do grupy. Jesteśmy. Gramy, dawaj, dobrze. O nie, nie ma botów, nie ma botów.
Chyba za szybko rozpocząłem.
Dobra, będzie trudniejsza rundka. Dobra, challenge. Nie możemy dotykać na przykład hym.
Może bez challenge'u.
Ale z challenge'em będzie dobrze.
Lepiej będzie.
Dawaj na przykład, że zielonego nie możemy dotykać. To będzie trudne.
Zielonego. A na Budbaszu to jak to zrobimy?
E, po tym białym co będzie, a jak dotkniemy, no to trzy sekundy oczywiście, bo końca odcinka nie będę robił. Więc wiadomo.
O, ej, tu nie ma białego, ale nie wiem, czy będą boty.
Tu w ogóle nie ma zielonego.
Ej, nie ma botów.
E, no... No niestety. O ja.
Ło!
O nie!
O, ej, widziałeś to?
E, aha. Ja chciałem się odbić, ale mi nie użyło. A co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłaś?
Ja na początku się ślizgnąłem i poleciałem przez pół mapy, ale niestety spadłem do Wojta.
Aha, a gdzie jesteś? Na czym jesteś? Na jakim?
Ja na końcu jestem.
Aha, ja jestem na kulach, bo mnie ciągle te, ciągle kulki mnie walają. No ja! Nie polecam, nie?
Ej, przejdziesz?
Ciągle... Nie, nie przejdę. Nie przejdę.
Ej, to mam wyjść?
No, chyba ta, bo nie chcę przedłużać odcinka, nie?
Ej, mam wyjść?
Tak, wyjdź, wyjdź. Bo nie będę odcinka przedłużał, no wiesz jak to jest, co nie?
Dobra, e, zaraz. No kurde.
Eee, możemy sobie skina zmienić, pokażę wam jakiego ostatnio o, y, kupiłem ze skina, chyba wy też go macie, Guble Guble. Nie wiem, jakaś dziwna nazwa. Za pięć klejnotów był jeszcze legendarny, więc się opłacało. Każdy go mógł kupić, więc fajnie. Teraz...
Ej, dobra, ja już jestem.
Dobra, no to... O, gites, to, to gramy teraz jakimś innym, jakimś Thomas Score.
E, podawać ci?
Tak, podawać, podawać, podawać.
cztery, sześć, pięć, siedem, dziewięć.
Full total skupienie na wstukiwaniu kodu. Lecimy.
Dobra, dawaj. Nie możemy dotykać koloru zielonego, ale trzy sekundy. Dobra, hym.
Zielony nadal.
No, zielony, tak, ciągle zielony.
Ej, a jak na myszce dotknę zielonego, to co?
Eee, to masz trzy sekundy odczekać.
Bo ja na myszce mam zielony.
A ja na, ja na, eee, ja mam na głośniku, więc no, już dotknąłem trzy sekundy, yeah.
Dobra. Ej, tu nie ma zielonego.
Tu jest Essa. I jak coś, nie liczą się typki, że jak dotkniemy na przykład bota jakiegoś, to to się nie liczy. Żeby były zasady.
Nie, myślę, dobra, dobra. Myślałem, że żółtego. Sorry, pomyliłem się. To jednak zielonego, a nie żółtego.
No, zielonego. Na pewno nie pod...
Nie zdążyłem, kurde.
A ja zdążyłem. Wskakujemy na młot, widzowie.
Wow! Ej, wow, udało mi się.
Mamy jedną próbę. No nie, nie wybiło nas.
Ty nie zaliczyłeś nawet checkpointa, serio.
Aha, my... No właśnie nie wiem, nie, nie zaliczyło mi.
Te, też sobie zrobię próbę.
Dobra, ja już lecę. Chyba. Albo nie, jeszcze, jeszcze lecę jedną próbę ogarnąć.
Nie udało się. Ej, mnie nawet młot nie walnął.
Ja no. Ostatnia próba, widzowie. No ja, dobra, idziemy już, idziemy.
Ej, bo e, kurde, jestem na samym początku, nie wiem jak.
O, ja dedłem. Ale ja cię widzę, nie?
No. Ej, wow, ej, wow.
Spadłeś, nie? W tą szparkę spadłeś.
Ej, to nie jest już zabawne.
Em, nie wiem, czy przejdziesz, nie? Ja, o nie, nie zrobiłem trika. Nie zrobiłem trika. Miki, Miki, mo...
Przeszedłeś?
No nie, ja jestem tu dopiero, patrz. No i nie przejdę, nie? Bo nie, bo zrobiłem se e, niby, niby nie trika, nie?
Serio nie przeszłeś?
No nie przeszłem, no ja.
Rockstar, doładuj każdego siebie.
Ej, dobra, znów wychodzę.
Zakrywamy reklamę, nikt nie może patrzeć na reklamę. Dobra.
To Bartek, nie baw.
No dobra, dobra, się już nie będę bawił. Przynajmniej lepiej ustawię kamerę.
No i to mi zaczęło patrz, no.
No dobra, dobra, jak coś mam tyle żetonów i tyle gemów.
O, odcięło.
No już, no dawaj kod pokoju, jak wyjdziesz.
Chwila, tworzy się.
Mm.
Ej, cze- ej, czemu mi się zaczęło?
O nie! Jak ci się zaczęło?
Ej, mi... No stworzyłem i mi się runda zaczęła.
A nie kliknąłeś graj?
Muszę jeszcze raz wchodzić.
No ja... Dobra, czy my... A, my mamy te kroki. Dobra. Dobra, widzowie, jeszcze dwie gierki gdzieś tak zagramy albo coś takiego, bo chyba zbyt, a, zbyt bardzo, no...
Dobra, dziewięć, zero, dziewięć, dwa, jeden.
dziewięć zero dziewięć dwa jeden, tak?
Eee, dobra, działa.
dziewięć, zero, dziewięć, dwa, jeden.
Dobra, teraz, teraz już, teraz już muszę się postarać. Teraz już.
dziewięć, zero, dziewięć, dwa, jeden.
No dobra, wiem.
dziewięć,
Miki, nie musisz tego mówić, no.
jeden. dziewięć, zero, dziewięć, dwa, jeden.
No, Miki. Nie zaspamiaj odcinka.
<laughs> No dobra. dziewięć, zero, dziewięć, dwa, jeden.
No, Miki.
Dobra, dobra już.
Dobra.
Dobra, zielone, ciekawe czy będzie mapa się...
O nie.
Ej, tu... Ej, tu da się nie dotykać.
No da się. W sumie da się, no.
Uwaga na zielone, Bartek.
Siup, siup. Siup, siup. Prawie dotknąłem, nie? Triczek.
I, i raczej nie dotknę.
Byliśmy blisko dotknięcia, ale nie dotknęliśmy.
No ja jestem daleko. Bartek, patrz. Sposób na mościki.
No dawaj. Albo tak po prostu wystarczy.
Jak ty zrobiłeś, tak? Aha, dobra.
X D. X D jeszcze spadłeś.
Ej, bo ja prawie się zrespiłem na zielonym, to się nie liczy, jak się zrespię?
E, jak się zrespisz, no to się liczy trzy sekundy. Ej, patrz co ja robię, patrz. Niu, niu, niu. I widzisz, jestem na tym, nie jestem.
A wiesz, że stąd się da wskoczyć?
Dotknąłeś zielonego, wiesz, że dotknąłeś zielonego.
Da się stąd, po głowie gościa, po głowie...
Ale wiesz, że dotknąłeś zielonego i trzy sekundy musisz czekać i kolejne trzy sekundy, bo spadłeś?
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
X D. Ej, no typki, z, z boty mnie zepchnęły. Miki, wchodź, Miki, wchodź lepiej.
Nie, ja nie wchodzę.
No dobra, to nie przejdziesz. Obserwuję cię idealnie.
S, tak?
A jak timer cię zabije?
Nie zabije mnie timer.
No, no, na pewno. Hmm. Dobra. To chyba będzie jedna z ostatnich rundek, sam nie wiem. Ej, my teraz dotykamy zielonego.
No, a jak będzie block dash na finał, to co?
O ja, no to może być trudno, nie?
I zielonego tutaj nie ma.
A no, oprócz tych piłek. Ale wątpię, że ktoś to wejdzie, ale pewnie ja, bo ja tej mapki zbyt bardzo nie umiem, nie?
Laga miałem. Laga mam, laga mam. Ej, ja się ruszam?
Aha, aha, ja, ja prawie dotknąłem tej ej, piłki, yy, br, yy, tej, jak to się nazywa?
Serio?
Mm, zielonej piłki, nie? Prawie dotknąłem. A gdzie ty jesteś, Miki?
Miki chyba cię zladżyło. Chyba go zladżyło, więc za chwilę...
A wiesz, że ja byłem już e, nawet na finiszu.
Naprawdę? No na pewno, ja cię widziałem.
Byłem na finiszu.
No na pewno, dawaj, wcho- szybko leć.
tysiąc sześćset pingu, no.
Aha, no dobra. To ostatnia rundka, widzowie, bo i tak mi się już kamera rozładowuje, więc no wiadomo co.
Dobra, jestem!
Ale nie przejdziesz.
Na początku.
Yo. Ja ciebie szukam. Nie, już nie przejdziesz.
Przejdę to jeszcze, jednak nie. Dobra, oglądam cię.
<laughs> Dobra, i takie blok dasz, nie? Takie blok dasz.
Przez tego laga dziwnego.
Jak będzie blok dash.
To gówno. O, dobra, może być.
No nie. Oh no. Dobra, trzy sekundy. Ja ciągle muszę stać na tym białym.
Bartek, wiesz, że nie możesz skoczyć?
Jak nie mogę skoczyć? Jeden, dwa, trzy. Dobra.
A wiesz, że teraz ci będzie ciężko na to wylądować?
Ale ja mogę na to skoczyć po prostu. Ja jedynie, ja jedynie na białym mogę chodzić.
No.
To się... No nie!
O, trzy sekundy.
Jeden, dwa, trzy. Nie. Jeden, dwa, trzy.
Dobra, tutaj odczekałeś.
Oh no, oh no.
O ja! Ej, ej, ej.
Jeden, jeden, dwa, trzy. Nie!
Sekund. O, przegrałeś.
Nie, no.
Dobra, wychodzimy.
Dobra, widzowie, koniec odcinka, bo już dotknęliśmy, ale i tak koniec odcinka, więc no. Naura.